Cześć, ja jestem xjakxenoxxd. Witajcie w moim następnym odcinku z serii Gramy w Unturned. Dzisiaj zagramy. Dzisiaj, jak wam obiecałem, dojdziemy do Maphala, czyli tego małego, czy to jest małe miasto ogólnie. Przecież jeszcze nigdy nie widziałem, bo tej mapy nie przechodziłem. Od razu wam mówię to szczerze, bo to jest nowa. Najpierw sfarmimy tą farmę, chociaż nie wiem, czy jest sens, ale możemy na chwilę zobaczyć. Oczywiście od razu informuję, że testujemy tą mapkę na... O, łuk bardzo przydatny. O, to jest jedna z fajnych broni, na przykład taka. Celujemy. Cyk. Tylko trochę teraz dodali w tym nowej wersji, że na przykład musimy... Strzały, nie myślałem, że strzały nie mogę podnieść. Że po prostu strzały nam wylatują, musimy je złapać. Oj, oj, oj. O, przyda się. Zagramy oczywiście. Znaczy dojdziemy do tego miasta. Czekajcie, może coś będzie przydatnego. Śmiesznie będzie. O, właśnie, cylinder to mówiłem, co to jest, do czego. Widzę, że tu na razie nic nie ma. Bida. O Boziu. Czekajcie, o, coś wypadło. To chyba... Nie, to ja nie chcę. To jest bardzo przydatne. Od razu mówię na przykład, że... Ja już wam pokazuję. Będzie mi nawet przydatne. Mamy na przykład nasionko, które dropnie nam na farmach. Tylko na farmach nam dropie, chyba że w mieście, w sklepach ogrodniczych. Sadzimy i używamy takiego jakby nawozu. To jest nawóz. O, dajemy i na przykład od razu nam rośnie. I wyrwiemy i mamy w ekwipunku ziemniaka. Drugie też mi się przyda ziemniak, bo ja głodny jestem, jak widzicie na... Znaczy nie do końca, ale zawsze będę miał coś pod ręką. Dobrze. Tutaj sprawdzałem już, czy mi się... Nie, tam kosa jest. Też jest bardzo dobra, o właśnie wam pokażę. O, mamy na przykład, o, broń, która jest z metalu. Możemy ją stworzyć na scrap metale. Oto takie, tak się nazywają. To są kawałki metalu, którą zbudujemy. Możemy z nich zbudować różne przedmioty, domy, nawet na przykład drzwi metalowe, różne rzeczy. Pułapki i tym podobne. Na przykład łóżko też możemy. Bardzo dużo z metalu, dlatego bardzo dużo rzeczy z metalu możemy zrobić, skraftować, więc radzę zbierać taki metal. To bardzo nawet polecam.
O, farmer. Skraftujemy sobie na krem. Jak mówiłem, tak wygląda dressing. Daje taki różowy, o, tutaj jest, przyciągam. Daje on 50 HP życia. Dobra, jak obiecałem, jedziemy do Pachala. Pachala, no tak. Zobaczymy, czy będzie tam coś przydatnego. Mam taką nadzieję. Jedziemy traktorem. Oczywiście może to chwileczkę potrwać, ale myślę, że jakoś szybko nam to zajmie. O, jelenie. Chwileczkę, chwileczkę. Wysiadamy. Mamy łuk. Patrz, łuk i kusza jest bardzo przydatny do zabicia na przykład takiego zwierza jak jelenia, bo jak podejdziemy, to one nam automatycznie uciekają. O, widzicie? Bardzo przydatne, bardzo. Polecam. Skóra. Na przykład możemy ze skóry zrobić plecak. Tutaj mamy crafting, żeby stworzyć skóry. O, na przykład możemy plecak. Szczerze, plecak ze skóry bardzo polecam, bo ma bardzo dużą pojemność. Robi się go z trzech sztuk skóry, z trzech skór. Jest bardzo przydatna. I szczerze, jakby założycie ten plecak, to już innego nie użyjecie, chyba że będziecie mieli epicki plecak, czyli Alice Pack. On jest bardzo pojemny, to jest najbardziej pojemny plecak w grze. Dobrze. Jak mówiłem o tych scrap metalach, ogólnie one można zbudować z nich wszystko, tak jak mówiłem, i kiedyś jak będziemy... O, będę wam dla was latarkę mam, żebyście się dobrze widzieli. Będziemy kiedyś, zrobimy poradnik, może zrobię, jak zbudować dom. Z metalu, z drewna, obojętnie z tego, co się da. Teraz w tych nowych aktualizacji jest bardzo dużo opcji i można powiedzieć, że może jest ułatwienie i jest bardzo dużo rzeczy takiego. Jest ułatwienie, bardzo. Od ostatniej aktualizacji jest bardzo dużo ułatwienie, bardzo. Bardzo. Po prostu jest teraz ułatwienie. Kiedyś to było tak, że trzeba było Trzeba było ten... O kurwa. Kiedyś trzeba tak, że trzeba było tak jak... Nie wiem, czy ktoś grał z was... Trzeba było po prostu craftować, jeśli ktoś... Na pewno wszyscy znają Minecrafta, to trzeba było craftować jak w Minecrafcie, jeśli ktoś zna i wie jak. Takie samo było crafting jak w Minecrafcie. Szczerze, teraz bardziej lubię tę grę, chociaż po tym ulepszeniu jest dla mnie lepsza. Dla niektórych osób może być po prostu teraz strasznie nudna, bo po tych ulepszeniach już jest ułatwienie straszne, nawet bardzo duże mogę mógł powiedzieć. Oprócz tego, że kiedyś jak były zombiaki, które biegały na kucaka, to teraz są na normalu, a teraz są nawet na easy, więc łatwo, znaczy nie jest na razie. O, przyda się. To też skraftuję sobie. Dobra, tu nic nie ma, nic nie ma. Jedzenie mamy już sporo, więc myślę, że nie będę zbierał. Bardziej by mnie... O, czapka. Ja chyba mam czapkę farmerską. Wolę sobie mafii założyć. Fajna czapka, stylowa. Kraftuję sobie już na bandaż. O, jeszcze tylko dwa razy. Co jest? A, tu mnie goni, bo nie widziałem. Znowu, Jezu, jaki to jest drop tego. Przecież nie wiem jeszcze po co scrap metale buduję, bo i tak chyba nie będę z metalu to budował. Chociaż bardzo najwyżej wam pokażę dom jeden. Jak zbudowałem na jednym multiplayerze z metalu oczywiście, bo nie opłaca się na multiplayerze z drewna robić, bo jak mówiłem, że bardzo łatwo nas będzie zrajdować, czyli po prostu włamać się do nas. Flara. W flarach jak ktoś grał w Unturned, to powinien wiedzieć, co ona daje. Po prostu jak mamy, o, bierzemy flarę. Na przykład, o kurczę, poczekajcie chwilę. Na przykład zdejmę tego zombiaka. Już, czekajcie. Latarka zniszczy ją. O nie, bo i tak nie chcę tego scrap metalu. Na przykład mamy tą flarę. Jest zombiak przed nami, na przykład rzucimy flarę gdzieś daleko, on poleci do tej flary za światłem. Wszystkie zombiaki, które są obok, polecą za tym światłem. To jest bardzo ciekawe, chociaż nie wiem, czy to tak jest bardzo przydatne, ale nawet ojej, jest bardzo do przeżycia.
Dajcie sekundę. Skraftuję sobie jeszcze jeden ciuch. Kurczę, czemu to tak długo? O, ząbek strzał. Czy tam widziałem świnię? Kurde, nie mogę. Wbugował się we mnie po prostu. Dobra, o, świnia. Bardzo dużo. Ona też daje skóry, chyba nawet samej skóry, jak wiem. Stój w miejscu. Dobrze. O, jak widzicie, skóry nam dało. I to nawet jeszcze sporo. Nie wiem, czy mogę, ale spróbuję. Dajcie chwilę. Tu jest jeszcze świnia gdzieś. Się przydała ta druga świnia. Gdzie ona uciekła? Wiecie może, gdzie uciekła? O, jest. Dobra. Stój w miejscu, świnio. Idealnie. O, skóry. Mam 3 skóry. Czy nam wystarczy na... Aha. 3 metal scrapy. Serio? No muszę się wrócić. Oj, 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 oj. Jednak mogłem to przewidzieć. Teraz czy ja tu byłem? Chyba nie, no byłem tutaj. Teraz skraftujemy sobie scrap. Jeszcze jeden scrap. Nawet nie, dobra. I teraz coś stworzymy. O! Która też nam daje ekwipu. Ale malutko, Boże, od razu mówię, że nie polecam. To jest najsłabszy armor w grze. Ojej, dobra, muszę znaleźć farmacy, po prostu aptekę, bo widzę, że mi opada strasznie szybko infekcja. Czy ja tutaj widzę... Nie myślałem, ale na bandaż co zrobi, jeden mi wydropi. Dobra, mamy bandaż i drugi dressing. Wydropię sobie, bo już mi niepotrzebne tu nic. Tu jest jakiś wjazd, tu jest dom z autami 20%, a tu ile ma? 13, to już bardziej się opłaca. Czy tu stację benzynową? Serio? Podjedziemy, zobaczymy, co się stało nas. <gasps> Jak nas wybiło, kurczę. O Jezus. Coś mi nie idzie dzisiaj. O Jezu! Dobra. O, akumulator. Przyda się, ale najpierw se widzisz, patrzcie teraz. Mamy dressing, mam 37%. Patrzcie, ile nam da. 50%. Bardzo przydatne i właśnie bardzo nam się opłaca zbierać tego dressinga niż używać bandaż, chyba że już naprawdę jest sytuacja kresowa jak krwawienie i mamy mało HP, albo różnie bywa.
Czy to jest nasz traktor? Tak, to jest nasz traktor, który ma 20% paliwa. Tu chyba ma więcej, coś czuję. Nie, 19. To nawet lepiej. Tutaj nie ma żadnego baku paliwa, bo się bardzo przydał. W ogóle skill ulepszę. Mamy na przykład tu regeneration, że nam się regeneruje speed szybciej. Lub żeby dłużej nam trwał. Ja wezmę chyba na maksa trwanie i speed. Ja zawsze, dla mnie, ja polecam szczerze, chociaż wątpię, żeby ktoś to tak polecał. Ja polecam szczerze ulepszyć sobie speeda. Ponieważ on się nam bardzo szybko wykorzystuje, na przykład mamy taki jakby duży zamach musimy zrobić, na przykład uderzyć, bo mamy, patrzcie, mamy na przykład kij, tak? Mamy kij. To jest zwykłe uderzenie, a jak klikniemy prawym przyciskiem myszy, lewym przyciskiem myszy to jest zwykłe uderzenie, a prawym przyciskiem myszy mamy, o, taki jakby zamach. Więc po prostu tym zamachem zadaje nam wtedy dół, no zależy jak mam ulepszone, bo czasem zadaje 10% energii naszej. Czy serio tutaj nie ma apteki, czy po prostu jestem jakiś ślepy? Fire. Mogą być metal scrapy. Ja nie chcę. Przepraszam was za to. Oczywiście tutaj sobie pójdziemy sobie do policji. Kurde, ja zginę. Jeszcze mnie gonią. Nie, dobra. Słuchajcie ludzie, ja lekko zaraz się zginę, tak powiem. Tak chamsko zginę, jak widzę. Że za pomocą infekcji. Policyjna to chyba najlepsza. Chociaż nie, drobne, dobra. Policyjne spodnie to na pewno wezmę. One są 100 razy lepsze. Legendarne rzeczy wszystkie są. Bronie legendarne jedynie są dla mnie najlepsze. Co tu się stało? O Boże. Dobra, to jest rozwalona. No, już ginę. Zaraz wam... Chyba że... Czekajcie chwilę, może mi się uda.
Może jeszcze nie zginę. Dobrze. Sorki, ale pierwszy raz w życiu przegram grę przez zatrucie się. To jest takie upokarzające i wcale się nie dziwię. Wcale się nie zdziwię. O, woda, bardzo przydatna. Oczywiście nie wiem, po co już to zbieram, bo zaraz zginę. A najbliższe miasto mamy trochę daleko stąd, więc... Co się w ogóle stało? Czy mi się serio zablokowało? To weź, ja to nie podchodzę. Idę nasz traktorek. Mam nadzieję, że zdążę dojechać do jakiegokolwiek miasta. Na przykład zajdziemy do Keał. Trochę dziwna nazwa miasta, ale okej. Jak tam dojechać? Aha, to prosto w prawo, okej. Myślę, że pojadę teraz prosto i będzie dobrze. Już ginę, widzicie? Mimo że mam regenerację HP, to i tak ginę. To jest trochę chamskie, bo oni zwiększyli, twórcy Unturned stworzyli takie coś, że po prostu nam nie daje. Nie daje. Po prostu nam pospieszyli po prostu infekcję, że szybciej nam spada i to jest bardzo niefajne, od razu mówię. Widzę, że mi nawet się nie regeneruje, to że nie, no regeneruje się. Dobrze, jadę w ogóle, to, ale już coś czuję, że nie zdążę do tego miasta dojechać. 30% HP. Może cię... Tutaj, tutaj. Czy to będzie korzystne? Nie wiem o tym. Dobra, 22%. Teraz ciekawe, czy znajdę farmacji, dobra. Czy aptekę. To jest chyba takie małe miasto, więc wątpię, żeby była apteka, chociaż bardzo bym chciał, bo mam 19%. O, bardzo będzie po prostu cud, jak ja to przeżyję, od razu mówię. Tu nic, jakiś plac zabaw. Czy tutaj coś jest? Nie, to chyba nie jest farmacji. Czy to jest farmacji? Nie, to jest farmerski. Chyba. Shit, jeszcze mnie dobił, dobra. Koniec. Co tutaj jest? Ty. To o tym nie wiedziałem. Bardzo ciekawe. No i to jest najlepsze jest tym to, że kiedy coś fajnego znajduję, zawsze muszę zginąć. Dobra. Respawn. O Jeziu.
Zobaczymy sobie dalej. Pójdziemy. O, coś widzę. Dobrze, ludzie. Zobaczmy, co tutaj jest. To są chyba jakieś... Czy tamten zombiak siedzi? Nie, stoi. Ciekawie będzie. Oj, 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 zapomniałem, że one nie stopują się na ręcznym, fizycznym biciu. To jest bardzo ważne jest, żeby zapamiętać. Widzę, że tutaj... O, plecak. Numer 2. Ten lepszy, ten będzie lepszy. Travel pack zawsze jest najlepszy. Od razu mówię, że usuwam tego. Skraftuję sobie go na bandaż, jak widać. Od razu na początku gry. Tu nic nie ma, na kanapie nic nie ma, w szafie coś jest. Co to jest? Czapka? O Jeziu, wygląda jak jakiś golfiarz. Dobra. Czy to jest wszystko, co tu jest? Tak, to jest wszystko. To schodzimy. Oczywiście HP straciłem. To nic nie ma. Dobra. Apple Juice. Oj, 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 oj. O, dobra. To coś jest. Co się stało? Zbugowało mi się. Po prostu zombiaki jak wchodzą, nie można im... O, w końcu mamy broń ręczną. Teraz mówię, że stopuję. Przejdziemy przez plażę sobie. Już nie wiem, co tu jest. Może zejdziemy... Mam plan, że dojdziemy może do Deakonii. Nie wiem, co to jest, ale bardzo mnie interesuje. Zainteresowało to. Tutaj coś widzę jest, ale... Co to są łóżka? No? O Boże, to są łóżka na plaży? Serio? Serio? Łóżka na plaży? No to nieźle. Widzę, że plaża na bogato. O, przyda się. Czekaj, ile mam znowu? No, nawet więcej niż jak widzicie ze skóry i metalu. Od razu mówiłem, że mniej daje. Czy to ja widzę auto jakieś spalone, czy to jest po prostu takie auto? Dobra, to zrobiliśmy zombiaka.
Nie, to jest czarne auto po prostu. Dobrze. O, latarkę mamy. W końcu wam poświecę. Jeśli mogę, mogę. O, teraz powinniście lepiej widzieć. 100 razy lepiej. Znowu mam fajną stylową czapkę. Bardzo się przyda. Tą skraftujemy. Tak, cyk. Oj, oj, oj. Dobra, to nic nieważne. Szczerze, latarka to jest najbardziej szybsza broń, ale ma najmniej damage. Widzicie, patrzcie. Zombiak nawet nie ruszył. O, lornetka, bardzo przydatna rzecz. Szczególnie na online. Zobaczmy jeszcze tutaj, co jest. Co jest? O Jezus! Widzicie? Lornetka jest bardzo przydatna. Ta mi niepotrzebna, to jakaś widzę czapka mafia. I dlatego teraz... Nie, to nie była mafia. Mamy już dressingi, bardzo przydatne. Co tu jeszcze? Widzę, że tu nic nie ma. Dobra. Myślę, że to wszystko już w dzisiejszym odcinku. Fajnie było, jakbyście dali łapkę w górę. I suba, jak wam się filmik spodobał. I po prostu cześć!